Odwal się ode mnie, nie zasługuję na twoją litość. Czekaj, co?
Soundscrap.
Mój ulubiony sklep ma wszystko, nawet dinozaurowe żelki. Nie lubię dinozaurów. Tu szybko się kupuje. I potem mama czyta mi bajkę o Aladynie. Nie lubię Aladinów. O, bo moja ulubiona pani ekspedientka zostawia mi świeżutkie kabanowski. A, to lubię. <laughs> Market, mój ulubiony. Od dziecka.
Czekaj. Co tak wcześnie? Przecież ryby wujkowi nie uciekną.
A wcześniej wystartujemy, wcześniej wrócimy. A ja mam dzisiaj pilną sprawę do załatwienia.
A co takiego?
Lokatę muszę założyć.
A gdzie?
Jak to gdzie? W Getin Banku.
No, teraz to rozumiem.
W końcu to taka lokata.
Najkorzystniejsza lokata w Getin Banku. Teraz aż 8%.
No, Fofel, wujek złapał dziś taką lokatę.
Tuleje w tej wyprzy wymieniłeś?
No stare się zapiekły to.
To wywalaj. Co ty piszesz?
Nie no, takie tam.
Pamiętnik? Telefony taniej o 500 zł w plusie i Mix Plusie. Tak to spisujesz?
No takie techniczne fakty umieszczam sobie.
W pamiętniku techniczny.
Nie no, uczuciowe też mam.
No tak to mieszasz? Podziel, z jednej strony techniczne, z drugiej uczuciowe.
No ale większość to mam takie pośrednie.
To wywalaj.
No.
Wielka Wyprz w plusie i Mix Plusie. Nokia N95 tańsza o 500 zł.
W przeszłości myślano, że samochody będą napędzane wodą. Myślano, że będą wykorzystywały wiatr albo energię słoneczną. Współcześnie Volkswagen daje Ci realne rozwiązania. Dzięki technologiom Blue Motion oszczędzasz paliwo i środowisko, a samochód pozostaje samochodem. Logiczne, ekologiczne.
By trudne sprawy zniknęły.